Cześć, ja mam 13 lat i jako taka, powiedzmy, uzdolniona trzynastolatka piszę piosenki. I sama nie wiem, czy one mi wychodzą, czy nie, to postanowiłam tu nagrać tą jedną z piosenek i sprawdzić, czy Wam się spodoba. Nie chodzi o to, że nagrać, tylko nie mam podkładu, prawda? No i chodzi o to, że no słowa Wam nagram, nie? <laughs> Przepraszam, że mi się język plącze, ale trochę jestem po chorobie i strasznie, <laughs> strasznie trudno mi się myśli. Dobrze. Piosenka nosi tytuł Uśmiech. No to jedziemy. Proszę cię, zauważ, że udowodnij mi, że walczysz o mnie, że jest cień szansy, że mam po co walczyć. Kocham cię, płaczę co wieczór, byś wrócił, może kiedyś wszystko się odwróci. Ktoś mnie zauważy, spełnienie wszystkich moich marzeń. Bo marzenia są po to, żeby je realizować, a nie wyrzucać w błoto i się odizolować. A może warto jest zwariować? Może warto walczyć o swoje, spełnić marzenia swoje, bo ten świat nie jest taki zły, jak myślisz. Kiedyś szczęście wyśnisz. Uśmiechniesz się nareszcie, bo warto. Nie zawsze uśmiech jest tarczą, ale warto, bo to dużo daje i pociesza, wesołe myśli wskrzesza. Myślisz już logicznie i jest sympatycznie, wiesz czemu, wytłumaczę ci. Świat nie jest taki zły, wystarczy wiara, tylko to cię trzyma i rodzina. Pomaga ci i wnosi, byś już nie żebrał o szczęście i nie prosił. Szczęście jest wysoko, każdy o tym wie. Walczę i zdobędę je. <laughs> Kurwa, ale głupio wyszło. Dobra, <laughs> sami ocencie. Mogę się założyć, że będzie bardzo dużo głosów na nie. Do zobaczenia, do usłyszenia.